A ja, ja do piętnastki też grałem w FIFA na klawie.
Ball in the middle. They got it in a real good position.
No do piętnastki to jeszcze były czasy, wiesz, jak nie pracowałeś pewnie.
Nice touch to see the run. Good.
I tak najwięcej godzin mam w jedenastce.
And they're through here.
Dziś.
Oh, they have.
Ale mogłem chyba ładować.
Oh, wow, goal!
Już jeden do nie wylazł w ogóle.
That was straightforward. No risk taken
A jak?
No.
there.
Spokojnie.
Look at that ball is treacherous.
To jest tak, to jest takie O P, bo wszyscy puszują od razu.
It's in, but it's back into play.
Golasso. Golgotha.
Serać.
Hits it.
Se poradził.
Power shot, ale bez power shota.
Great ball movement, but another one to extend the lead.
<laughs> Proszę o odtweetowanie tego i dodanie do highlightsów.
Wow. Dejam.
Just the keeper to beat.
Dejan, Robert?
And they fire it.
Nic Dejamiry.
Good goal.
Wziąłem miałem teraz fantazję.
Rataj jaki super snajper.
But just
Myślę, nie wiedziałem, że ja mam.
Oj.
unfortunate play, lacking a bit of accuracy.
Majkuu ma power shoty minus chyba.
I would say lacking a bit of talent.
No.
And that clears the danger. That's a beautiful pass coming in. Really good chance here.
Oj.
It could be.
Wiedziałem, że to zrobi. No dobrze.
Ale to nie był power shot.
That's incredible. They just hit the target from there.
Ale zakurwił.
What a piece of magic.
Kurwa, on tego nie widzi.
Go.
Dobra, zaraz go.
Back in possession now. Ahí le pega.
Ho, ho, ho.
O kurwa, nie przez to ramię się obrócił chłop.
Oh, wow.
Na furego mam.
They're getting close.
Zaś.
Can they finish it? Ahí está, le pegó.
O, o! <laughs> Aż go wypierdoliłem z gry.
Dlatego nie, dlatego nie trafiłem. Teraz mam wyższego trochę co zrobiłem.
Do dużego?
Nice spot to get the ball again. Dangerous ball.
Zwiększ swojego zawodnika.
Can they score from goal? Goal! An amazing save.
Znaczy z pierwszej tu najlepiej, z pierwszej takiej, max drugiej.
That was great ball recovery.
<laughs> No
Kolonko.
That was
jeszcze mnie nabił.
Jeszcze się
deflected there.
Nie wiem.
nabili. Ja cię kręcę. Pazur.
Corner kick.
Wrzucaj, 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 coś wpadnie.
Corner's taken.
O, Majkowi wpadnie.
And it's a goal.
Padło.
Dobra, jednego mają awcia, to możecie podejść.
Chyba dwóch nawet, jak patrzę tak.
That's a great read of the play.
<laughs> Nie, jeden to debil, drugi to awka.
That ball is treacherous. Only the keeper in the way now.
Psycha, psycha słaba.
Dzięki za asystę.
Good challenge.
Kto by pomyślił?
That's a great ball in behind. And it's coming. Oh, my. They're in a very good goal.
No kurwa.
That was simple, just trying to get the ball rolling.
Gdzie ten trzeci czwarty?
Kurwa.
Going for the tackle.
Aha, niebieską ma jeszcze. Dobra.
Oh, there's a chance of the breakaway.
<laughs> Gdzie ten mały?
Can they beat the keeper from here?
Kurwa, myślałem, że to normalnie padło, ale...
Oh, surely. It's in.
No kurwa, ja myślałem, że to od boku weszło.
Ja myślę, że tam piątka.
Kislingiem. A czemu jest ich czwarty?
Fantastycznie.
Niebieskiej nie dostał?
Let's get the ball rolling.
Dostał, ale już tyle strzelaliśmy, że
Oh, my. What's the going there?
Majku.
powrócił.
Good goal. But they got it.
To ci pojebało, dziewczynko.
And they score from here now.
Patrzcie teraz.
Not much trouble for the keeper in that one.
Chłop powiedział, jak już złapał, ej.
<laughs>
Liczy, że upuści chyba.
Looking to build some times. That's a beautiful pass coming in. They're in a very good position.
<laughs>
They're just trying to find a teammate right. That's a goal.
No i co?
Goal as freely as you like. What a great group of players.
Dzięki.
And there's a beautiful piece of defending right there.
Wiedziałem, że podasz. W sensie miało to sens.
And comes to get things going. Winning the ball back well.
Dobra, macie z powrotem.
Can they beat the keeper from here? Just the keeper to beat. Oh, but there's still danger here.
<laughs> Tak przykre.
To jest nie?
Clean tackle. Dangerous looking move. And it's coming, goal. Oh, surely. And that's it. Goal.
Mam wrażenie, że tu najlepiej mieć defensywne playstyle w ogóle. W sensie te złote.
No.
Playstyle tak. Ale postać typowo pod zwinność,
Od S P K, takie na pół.
Crucial defending.
dribbling, dribbling i tak dalej.
And where we could have something here.
Dobra. Tak.
Can they beat the keeper from here? It could be.
On.
Nice.
Goal, goal.
Nie miałem żadnej niebieskiej. Nigdy.
W tym trybie? Miałeś.
Came up short, just not able to pick out the right
Miałem? Nie.
Miałeś.
pass.
Miałeś, miałeś.
That's a great scoring chance.
To może raz.
Great chance here against the keeper.
Ale to raz.
And that's it.
I to z żółtych.
Ja tak dobry
Goal! Touch to see the running behind. Nepela.
Przód.
Oh, and this looks dangerous.
Sam.
And takes the shot. Look at that
No i super.
Był ślizg.
goal!
Dzięki za asysta.
Goal!
Ale przejazd pusty.
Good challenge.
Majku?
Kurwa, ten skunks jest super w tym trybie.
That's a great ball in behind. They're in a very good position.
W ogóle w każdym trybie jest super. Nawet zwykły.
No, no, no.
Diletta.
Dół.
Mhm.
Good job by the ref upstairs calling it offside.
Doła to oni mają po tym, jak ich rozpierdoliliśmy.
Is that to waste no time with the free kick?
Pierdolę siedem zero.
And look at that move. Incredible skill.
Typu Majku.
Nie mogłem mieć strzał jakiś?
Finding a bit of room there on the flank. Great ball in behind.
Pobiegłem sobie tak randomowo, jakieś sztuczki zrobiłem.
No nie, no to ci po prostu wszystko wyszło.
Oh, just listen to that. And there goes trouble.
Zawsze w środku robi się luka.
Great ball in behind.
Nikt nie stoi na środku tak o, w obronie.
And they're through here. Takes the shot.
Yes.
Go, go. There's an opening on the way here.
To wolno sobie.
That's a foul and an automatic
E?
Co?
booking as well.
<laughs> Łeło?
The yellow card shown.
Nie go.
Podaniem go faulowałeś?
Be a bit more careful from now on.
Ej, bo ja wcis- chciałem wcisnąć mocne
No, plecami.
Looking to build something from this
podanie i chyba wczytało ten faul.
I go szarpnął, no.
turning the game into a great chance here against the keeper. They're going to give a
Kto to falował?
Laura, Laura.
penalty for that. It's a dangerous challenge inside the box to be card.
Ale to było głupie. No złapałem go przed tym. Chciałem, przed, że wolny był. Ale to było kurwa słabe.
A chance to level it.
No,
O, tak.
No to było
jakiś strzał? Wiadomo.
Dobra, grajcie na czas, grajcie na czas.
kurwa słabe.
Starting to move forward. Onto a teammate in the middle. What an elegant way to defend a golden opportunity.
O Jezu, nie wczytało mi się.
Teraz oni.
Ale po... <laughs>
<laughs>
They're exposed to the back.
Środek.
The counter's on.
O!
It hits it.
Nice.
Ładne.
Zajebiście.
Goal. Goal.
Oddaj mi. O kurwa, rakieta.
Moving the ball well here.
James?
To już na zgranko, na zgranko.
Chance to pull in front.
O.
It's it. They got a good chance here. Can they finish it? What an elegant way to defend a golden opportunity.
<laughs>
They've read that play well. They're breaking at speed.
Mówiłem, że do środka wszystko.
Oh, surely. And it's coming goal.
Ludzie, wiesz, to zawsze myślą, że ktoś do skrzydła będzie zbiegał i
Incredible effort. No surprise they found the back of
Tak.
zostawiam ten środek wolny, nie?
the net.
A jak nawet jak ci zbiegnie ze środka do skrzydła, to nie szkodzi, bo ze skrzydła nie zrobi krzywdy.
Great work from the defender. Gets his home stand up a clap. Moving the ball well up on the right wing.
No widzisz?
No właśnie widać.
And it hits the net.
<laughs>
<laughs>
Quickly could be dangerous.
Aha. Co jest?
Ball in the middle.
W ogóle odepchnęło mnie od tego.
Off to win the ball back. Could be a real chance here.
Antymagnes plus.
Goal!
Nice.
Goal!
W sumie tak się spodziewałem, że podasz jednak do Furiego jeszcze. Więc się zdziwiłem teraz.
No, już, już tyle zjebałem w tym meczu, że stwierdziłem, że nie.
Siema.
Halo?
O, siema Max.
Czy ktoś powiedział
Nie.
wirtualne kluby?
Mhm.
Nikt tak nie mówił.
Wirtualne czuby.
Od wielu lat. Nie ma wirtualnych klubów.
Właśnie, teraz są tylko kluby już.
A.
One są prawdziwe, kurwa, gościu.
Właśnie, nie ma wirtualne.
<laughs>
Idziemy na kluby?
Wirtualna Polska. Wirtualna Polska.
Realne kluby. O!
Kurwa, gdzie on? Którędy on podał jebany?
Jeszcze mądrzejszy. O.
Mike.
<laughs> Oddałem mu
Mike S P D.
Kurwa, Majku, jakieś piętki.
piłeczkę.
S P O D.
Oje.
Mają kurwa te stroje domyślne, za to chodzi. <laughs> Jakby nie mieli klubu.
O, mam sześć dostępnych punktów płatności.
Co?
Okej, co za te monety mogę kupować?
Co za to
Już mieliśmy dwa odliczania.
Rzetone dalej, dalej mikrofon trochę.
O, trzecie odliczanie.
To jest Maxa.
<laughs> Max jest też?
Max Kanala, czyści miasto.
Max jest spóźniony odliczanie.
Pewnie go wyjebało i dlatego takie jest odliczanie.
Nie, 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 wait, wait, wait.
To wait.
No naprawiam.
Teraz wait.
<laughs>
Ale ty jesteś w meczu?
Korbą kręci.
Tak, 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 jestem w meczu.
Ciekawe, bo my nie jesteśmy.
<laughs>
Eee, to może nie jestem jeszcze.
Chłopca freestyluje.
Czekajmy jeszcze chwilę. O, o, o.
O, po pięciu odliczaniach.
No kurwa, nie wiem, co jest z tym mikrofonem. Czasem działa, czasem nie.
Ragi.
O, wyciągnął.
No wiem, ale muszę specjalnie patrzeć, czy się świeci na zielono. Gówno jebane. Może to włączę, żeby nie sczytywał, tylko cały czas był włączony.
Miało nie być mówione.
Banger? Co mówione?
Nic, po to jest Discord, żeby milczeć.
No.
Nie, bo oni wczoraj we trzy osoby powiedzieli, miało nie być mówione i Max się przestraszył.
<laughs>
No bo on jeszcze nie zna powagi sytuacji. Jeszcze mnie ściągnęło.
Bramkarz czasem nawet nie jest w stanie tego obronić.
O.
Uderzysz prosto w bramkarzy i on to w- w- jebie do bramki i tak.
Karny.
Karny.
Dwa.
Ale zrobił.
No i kurwa wyjmę nieszczęście.
Karny.
Majku się jeszcze wyjebał o głowę, fura.
Penalty. Penalty a favor del Real Madrid.
Daję Fedekowi, żeby sobie punktów nabił chłopak.
Nie, nie, nie.
Nie mogłeś dać.
Oj, oj, oj.
No, no to już nie strzelasz. <laughs>
Podtrzyma, podtrzymałem z wczoraj swoje ten.
Nie, wczoraj jest... Aha, tam gdzie...
Kurwa, przeleciało przeze mnie.
<laughs> To dobrze, co jest?
To jest jedyna rzecz, którą mamy dograną.
Majkus sam podał.
Oj, za mocno. Chciałem do Rataja teraz, bo...
<laughs> Że sobie sam podał, to jeszcze za mocno.
<laughs>
No powiem przecież, że Pesik i tylko Rybson już grają w świecie na klawiaturze.
No tak, zapomniałem. W świecie.
Dzięki za asystę.
Kurwa Rybson.
Co on wymyślił?
Rybson, osiem, osiem kierunków, kurwa.
O.
Magik jebany. Osiem?
A może tylko dwa naraz wcisnąć, bo ten, bo mój piszczy klawiaturę inaczej.
Cztery.
Tak.
<laughs> Klawisze trwałe mu wyskakują.
<laughs> No. Weź Max.
Pamiętam jak kurwa sprintowanie, napierdalanie się
Nice.
O kurwa, nie, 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 to było przypadkiem.
jak w G T A na rowerze się jeździło.
Przepraszam, przepraszam.
No jakbyś takie coś zrobił specjalnie, to bym był w szoku.
<laughs>
Dobra, panowie, wiadomo, wszyscy jesteśmy tak piłkarzami, każdy popełnia błędy, więc nie wytykamy e, pojedynczych błędów drużyny, jesteśmy drużyną, nie? I wspólnie do celu, wiadomo, wiadomo, co nie?
Kurwa, skipuj to.
Jak, jak, go, jak go skipnąć?
Wiadomo. Nie ma znaczenia, kto zrobił błąd. My zrobiliśmy razem błąd.
Kurwa, a nie, dobra. Hm.
Co za piła w ogóle, ty?
A nie, kurwa, a, a nie, a nie, dobra, zajebiście.
Nie, bo myślałem, że już na spalonym jestem po prostu, wiesz?
Super.
Bot taką piłę wysłał?
Mhm.
Niesamowite.
Co za pech. Szachy cztery D. Przedwu.
Będziesz miał z powrotem?
Uuu.
Chyba nie, wy chyba nie macie takiego opóźnienia.
U.
<laughs> Tyle sposobów. Pa. Dobra, przepraszam.
O!
U.
Ty, my wygrywamy.
No.
No właśnie taka, chciałem powiedzieć, że chujo, chujowy mecz, a pięć dwa.
Nie, przegrywaliśmy dwa zero, nie?
Znaczy...
Następnie cię wzgnębię.
Pierwsza połowa była taka sobie. W tej połowie trochę lepiej idzie.
No, ale rozmowa motywacyjna naszego laga.
O kurwa, nie dało się skipnąć i patrz jakie efekty.
To.
Mm.
Mieliście.
Ładnie. Trochę przekombinowane, ale wyszło. Nie proście, nie proście. Już, kurwa, nie.
I sam poprosił.
No nie, nie prosiłem właśnie.
Nie proście, bo ja chcę.
Dokładnie, no.
O! <laughs>
Ole.
Odwdzięczyłem się. <laughs>
O, Furi, kapitan Pazur już dawno odszedł.
O. Chyba ktoś już na ławka poszedł.
Nie, nie.
A szkoda mu punktów. Ja pierdolę.
Żeton style.
Rataj.
Nie wiem.
Nice.
Czek.
<laughs>
Dobra, może...
Zepsuję Ratajowi wszystko, patrz.
Zaufajcie, ja umiem to.
Ja też, ja też, ja też, ja też.
Uj, Jezus
Ale frajer!
Serio zepsuł.
Maria, dobra.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, Rataj, trafisz kiedyś coś z tego wolnego?
Ja, ja je.
A kocza?
Mm.
Dawaj Max, dawaj Max!
Jedna cyfra.
Nice.
Jest!
Aj, spalili.
Ej, Mike.
Majku sobie sam podał znowu.
Mike.
<laughs> A spróbuję teraz na bota bardziej wrzucić.
Dzięki.
<laughs> Kurwa!
No, teraz nie! Skoczność daj bardziej, nie?
Ej, ale w sumie właśnie Fury jakbyś się ustawiał tam, gdzie teraz żeton, to może właśnie lepiej by siadały te główki.
No ale ma wysokiego i z, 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 z headerami, więc też się nadaje.
Head and shoulders.
Nice.
O.
Asysta drugiego stopnia!
Majku, zapisz.
Majku.
<laughs> Już zapisuję.
Michael, Michael jest jak ten.
Miało nie być krzyczane.
Zapisz to fucking.
Nie.
Teraz trzeba zmienić na miało nie być krzyczane.
<laughs> Może nie być zapisywane.
Nie no, miało być.
Piło.
Kurwa.
Aj.
Chciałem z pierwszej to zrobić. Nacisnąłem L T, żeby zewniakiem dał.
No.
To L T to jest kurwa zdradliwe. Chcesz z piętki, a on się nagle obraca, kurwa.
Tak, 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 tak. On kurwa Skorpiona w obronie.
Ale powiem, że to nie działa.
Tak.
Albo chcesz podać fałszem i też zrobić jakąś, jakąś sztuczkę.
Tylko coś takiego. Nie, albo coś takiego. Nie, no kurwa.
<laughs>
No, szukało.
Chcesz pokazać coś takiego? A on ci podaje.
Widzisz, to jest zdradliwe i oszukało mnie.
Tak, zdradliwy. Chcesz pokazać ci coś takiego?
Pokazujecie coś innego.
A pokazać ci coś normalnego.
Ja w chuj podaję z L T ogólnie.
No.
Panowie, ciężki mecz, ciężki mecz, niewygodny przeciwnik. Jaki mamy wynik?
A, najlepszy. dwa jeden dla nas.
Dobra, dobra. E, dobrze, musimy utrzymać tą przewagę. E, tak by powiedział nie jeden trener, ale wydaje mi się, że musimy jednak pójść za ciosem i nas-, strzelić bramkę trzecią, żeby mieć spokój, a potem zobaczymy, jak przeciwnik się otworzy, próbując gonić wynik.
I to.
E, I am Unai.
Musisz.
Aha.
Kurwa, ty! <laughs>
Że trafił
<laughs> Nawet ten bot ma manualne główki.
Pierwszy raz przewrotkę zrobił.
Jestem. Dobra. Już myślałem, że nie trafisz po moim podaniu. <laughs>
Chociaż nie, czekaj, ciągle zapominam.
W końcu!
W końcu. W końcu, bez kitu.
Ten zielony nie działa.
Udało się? Dziękuję.
Tak jest.
Poświnić?
To był Ryb.
Nie, no teraz to wy...
Teraz
To był
Ja
to...
Rybson?
pierdolę. Aha, mówisz
A co dopiero jak jakąś grę
O
o kompie.
odpalę.
Jezu. No to teraz już nie ma nic z tego, nie?
Dosyć, że co ty zrobiłeś, to jeszcze do kogo?
Kurwa.
Tempo za szybko mu podajesz. To już wyglądało jak akcja ludzi, którzy ze sobą rozmawiają.
Niedobre mam.
A może to dlatego, żebyśmy cicho w końcu.
Brawo.
Kto to, Majkuu?
Nie.
Nie, ja.
Ładnie. Zleciłoby się zadanie do loba. Co tam się dusi?
O kurwa. Dostanę zaraz diastemy.
Dantejskie sceny? Datłańskie sceny?
<laughs> Mam nadzieję, Majkuu, że żartujesz. O kurwa, Majkuu chyba mdleje.
Nie, ty weź, bo my tylko jedną bramką wygrywamy, to weź może mu nie podawaj.
O Jezu.
O. <laughs> Mnie bardziej śmieszyły dźwięki wydawane przez komputer Majka, bo to chyba nie mógł być człowiek.
Nice.
Ej, Allah.
Ja pierdolę, jakby wrzucił od razu. To jest taki kurwa Mudryk. Tylko ja nie wiem, co w
Ej, dobrze.
O kurwa, pierwszy raz chyba.
ruchu.
Pierwsza asysta chyba. Nie, druga. Druga będą przynajmniej miał.
Rano.
O, Rataj jakiś wahadłowy.
Wącha głowy?
Płocha głowy. Ojoj.
Ja pierdolę.
Chłop co ustał. sto dwa metry. sto dwa chłopy. A. A. <laughs> Ja jebie.
Power chop.
Nie masz prawa śmiać się z mojego samobuja.
Power chop.
<laughs>
Pa, power...
Był, kurwa, to był porządniejszy strzał od tego.
Power, power szczoch.
Pork chop to był. Nie, pork chop.
Power shit.
No i gdzie niby faulowałem?
No tam, z tyłu.
Potem się o moją nogę.
Łapcie nogę.
Gapisz mi się na nogę?
Zerknąłem tylko.
<laughs> Że to on, nie
Zirkzę tylko.
Gdzie ja niby faulowałem?
mnie, ich.
Zerknąłem tylko. Mhm.
Rataj. Kurwa, aby na tego debila nie poszło. <laughs> Jeszcze gorzej.
Tego?
I? Jaki to jest Kapsztad?
O.
Daj Majku, daj Majku, daj Majku.
Za późno.
Musisz, prawo, lewo.
Dobra, to teraz tą karmę masz.
Nie, nie to, to się restuje.
Najgorzej to nie wiedzieć, a zapomnieć. A już tam nie ma typa. <laughs>
Panie, że mnie to ściągało do tego, mimo że Furisz koło tego był, jego też ściągnęło. Nie wierzę.
Jezu. <laughs>
Rybson?
To nie chciał podać.
To jest disgusting, w chuj.